Rozmyślałam o niepokalanym poczęciu mojej królowej matki. Gdy tylko przyjęłam Komunię Świętą, mój zawsze uwielbiony Jezus ukazał się w moim wnętrzu, jakby wewnątrz pomieszczenia przepełnionego światłem, a w tym świetle ujawnił mi wszystko, co uczynił w przeciągu całego swojego życia. Widać było ustawione w sposób uporządkowany wszystkie Jego zasługi, Jego dzieła, boleści, rany, krew, wszystko, co zawierało życie Boga i człowieka jakby w akcie chronienia duszy, dla Niego tak bardzo drogiej, od